Długo się zastanawiałem, czy nagrać dla Was to wideo. Jednak w pewnym momencie uświadomiłem sobie, że muszę to zrobić. Widzę, co dzieje się z psychiką osób, które mnie otaczają. Widzę, co dzieje się z moimi klientami i dlatego postanowiłem nagrać dla Was to wideo i może chociaż dla jednej osoby będzie to materiał pomocny. Wiem, że obecna sytuacja jest bardzo trudna, bardzo stresująca. Mogę powiedzieć, że większość moich klientów to takie chodzące kłębki nerwów i to też mało powiedziane, bo sami widzicie, jeżeli rozejrzycie się wokół, jak wszyscy jesteśmy zestresowani tą sytuacją. I u wielu osób nie widać tylko zmęczenia psychicznego. Widać już też to zmęczenie fizyczne, jak ten stres, długotrwały stres na nas oddziałuje i jak to w przyszłości też będzie odbijać się i na naszej psychice, i na naszym ciele. Wielu z nas ma problemy ze snem, problemy z koncentracją na czymkolwiek innym niż nadchodzące wiadomości, które tak bardzo śledzimy. Mamy też problemy z dogadywaniem się z bliskimi. Pojawia się naprawdę wiele kłótni w rodzinach, które są spowodowane właśnie tym ciągłym napięciem. Oczywiście pojawiają się różne problemy w pracy. I to są tylko nieliczne przykłady, które Wam tutaj przytaczam. Wy na pewno znacie ich masę, masę więcej, ponieważ na co dzień się z tym stykacie, jak ten stres i ta ogólna sytuacja wpływa na nas wszystkich. Od kilku dni zachęcam swoich klientów do zrobienia takiego jednego ćwiczenia. Jest to trudne ćwiczenie i od razu Wam o tym powiem, tak szczerze. To jest trudne ćwiczenie do wykonania, ponieważ wymaga od nas zmiany, całkowitej zmiany myślenia, chociaż na chwilę. Jednak wierzę w to, że wykonanie tego ćwiczenia może Wam pokazać, co my tak naprawdę robimy samemu sobie, co robimy swojej psychice i czy może warto by było nad tym mocniej się zastanowić i to zmienić. Ćwiczenie, o którym Ci dzisiaj opowiem, jest bardzo proste w teorii, bo ono składa się tak naprawdę z jednego, trochę dłuższego pytania. Jednak już w praktyce, żeby odpowiedzieć sobie na to pytanie, to już nie jest takie proste, ponieważ odpowiedzi, które nam się pojawiają, mogą nas zaskoczyć i mogą nie być takie, jakie byśmy oczekiwali, że będą. Zadaj sobie to jedno pytanie. Możesz to pytanie zadać również osobom ci bliskim. Możecie na ten temat rozmawiać, bo to ćwiczenie po prostu wykonujemy mentalnie, rozmawiając, myśląc o tym nawet przez cały dzień, gdzieś sobie spokojnie odpowiadając na to pytanie, ponieważ pytanie jest naprawdę trudne i wymaga zmiany od nas sposobu myślenia i wymaga w ogóle dopuszczenia do siebie takiej myśli, że to, co w tym pytaniu jest zawarte, jest w ogóle możliwe. I zanim otworzymy się na to pytanie, wiem, jak ten proces bywa trudny, sam obserwowałem, jak moi klienci musieli się zmagać z tym pytaniem. A więc jak brzmi to pytanie? Zastanów się teraz, Co by się zmieniło w Twoim życiu, w Twoim zachowaniu i w Twoim sposobie myślenia, jeżeli już dziś z całkowitą pewnością wiedziałbyś lub wiedziałabyś, że w Polsce wojny nie będzie? Załóżmy, że masz 100% pewność, że wojny nie będzie u nas. Co zrobisz w związku z tym? Jakie odpowiedzi na to pytanie ci się pojawiają? Co zrobisz w sytuacji, kiedy masz pewność, że wojny u nas nie będzie? Czy twoje obecne decyzje są decyzjami, które są dobre na chwilę obecną, ale jak zdasz sobie sprawę z tego, jak one wpłyną na twoją przyszłość, to może się okazać, że ta przyszłość nie maluje się w jakichś pozytywnych, dobrych barwach, tylko wiele rzeczy, które robisz teraz, decyzji, które podejmujesz teraz, będziesz w przyszłości za te decyzje musiał wziąć odpowiedzialność, ponieważ są to decyzje nastawione na krótki termin. Nie myślimy podczas podejmowania tych decyzji o tym, co będzie w przyszłości. I ja wiem, że tutaj w tym momencie znajdzie się na pewno jakaś osoba, która zaraz zacznie w komentarzach marudzić. No ale że skąd pan wie, że tu wszystko będzie w porządku? To nie o to chodzi, że ja zakładam, że wszystko będzie w porządku. Chodzi w tym ćwiczeniu o to, żeby sprawdzić, jak może wyglądać ten scenariusz, kiedy naprawdę będzie wszystko w porządku. Ponieważ tak wielu z nas nie zdaje sobie sprawy z tego, jak nasze dzisiejsze działania wpłyną na naszą przyszłość i myślimy tylko krótkowzrocznie, skupiając się na tym, co jest tu i teraz, na tym, co napływa do nas z mediów i na tym, jak te informacje dookoła wpływają na nasze zachowania, na nasze myśli i całkowicie nie myślimy o przyszłości. I prosty przykład, nie myślimy nawet o tym, w jaki sposób czują się teraz nasze dzieci, jak one sobie radzą z tą sytuacją. W wielu domach w ogóle się o tym nie rozmawia, a jeżeli się rozmawia, to się podkręca tylko tą napiętą atmosferę i wiele rodziców nie potrafi wytłumaczyć swoim dzieciom, co tak naprawdę się dzieje. A dzieci nie są ślepe. One śledzą różne informacje, czerpią informacje z różnych źródeł, no i też na nich się to odbija. I to odbija się na wielu z nas, natomiast my nie zdajemy sobie z tego sprawy, kiedy już jesteśmy w tym kołowrotku, kiedy jesteśmy w tej burzy medialnej zanurzeni i zobaczycie to dokładnie, jak powiem Wam o kilku przykładowych odpowiedziach na to pytanie moich klientów, które tutaj dla Was wybrałem, ponieważ dzięki tym odpowiedziom możecie sami się nauczyć tego, jak na to pytanie można odpowiedzieć. A więc jak na to pytanie w momencie, kiedy musieli się zmierzyć z tym ćwiczeniem, odpowiadali moi klienci. Mam tu kilka zapisanych takich prawie dokładnych cytatów. Po prostu zrobiłem to tak, żeby był sens tego zdania, mimo tego, że czasami jest ono wyrwane z kontekstu. Pozwolę sobie teraz to przeczytać, ponieważ każde słowo jest tu bardzo, bardzo ważne. Będzie to kilka odpowiedzi różnych osób, zarówno kobiet, jak i mężczyzn. I zastanówcie się, która z tych odpowiedzi jest najbliższa dla Was. A więc przypominam pytanie.
Pytanie brzmiało, że w Polsce wojny nie ma. Co zmienia to w Twoim sposobie bycia, w Twoim sposobie myślenia, w Twoim sposobie działania? I pierwsza odpowiedź. Jestem przerażony, bo nic by to dla mnie nie zmieniło. Jestem już tak nakręcony, że wręcz nałogowo śledzę różne informacje. Wiem, że robię to w taki sposób, jakbym był wręcz od tego uzależniony. Nie potrafię przestać. I nawet jakbym miał pewność, że nic się u nas nie stanie, to nie wiem, czy potrafiłbym cokolwiek zmienić w swoim zachowaniu. I to mnie naprawdę przeraża. Czyli widzimy osobę, która z jednej strony widzi swój nałóg, to, że te chłonie te informacje, karmi się tym, widzi, że jest to spowodowane tym ogromnym stresem, który przeżywa w życiu, natomiast ta osoba sobie zdaje sprawę, że nawet jakby miała 100% pewność, że u nas się nic nie wydarzy, to i tak śledziłaby te informacje. No i to jest jakiś pretekst do pracy tej osoby. Dlaczego tak się dzieje? Dlaczego te informacje są dla niej tak ważne? Kolejny przykład innej osoby. Ta osoba mówi: bez wyrzutów sumienia skupiłabym się na swojej pracy. Teraz wszyscy moi znajomi pomagają, a ja ciągle myślę o tym, że przecież musimy za coś żyć. Więc teraz skupiam się również na mojej pracy. Ciężko jest się jednak skupić na pracy, kiedy wszyscy mówią tylko o jednym. Widzimy tutaj osobę, która martwi się o swoją przyszłość, o przyszłość w związku z pracą zawodową, że jednak mimo tej całej pomocy, która jest tak ważna, jednak trzeba skupić się na swojej codzienności. Jednak jest to szalenie trudne w momencie, kiedy dominuje tylko jeden temat, kiedy nie mamy żadnej odskoczni od tego tematu, kiedy naprawdę mamy ważne rzeczy do wykonania, a po prostu w naszej pracy nie da się tego wykonać, bo tak strasznie trudno jest się odkleić od pewnych informacji. I kolejny przykład innej osoby, która odpowiedziała na to pytanie. Zacznę w zupełnie inny sposób pomagać osobom, które uciekły przed wojną. Teraz nie mam możliwości pomagać ze względu na swoją sytuację rodzinną. Wielu moich znajomych pomaga, a ja bardzo czuję się podle z tym, że nie mogę nic zrobić. Jednak myślę o przyszłości i wiem, że pomoc będzie potrzebna jeszcze przez bardzo, bardzo długi czas, bo wiele osób, które obecnie pomagają, gdzieś po drodze się wypalą. Wtedy to ja będę mogła pomóc. Widzimy więc sytuację osoby, która wie, jak zachowują się jej znajomi, co robią w tym momencie, i ta osoba czuje się źle z tym, że ze względu na swoją sytuację rodzinną nie może pomagać, akurat w tym momencie. Natomiast w momencie, kiedy zadała sobie to pytanie, zobaczyła, że ta pomoc będzie potrzebna nie tylko tu i teraz, ale przez dłuższy czas. I wiele osób, które teraz pomagają, może się wypalą, może nie starczy im sił, I po prostu będą potrzebne inne osoby, które będą pomagać. I nawet jeżeli teraz nie możesz pomagać, to nie czuj wyrzutów sumienia, bo ta pomoc będzie potrzebna przez jeszcze bardzo długi czas i ty również będziesz mogła pomóc, nawet jeżeli teraz musisz się skupić na tym, żeby zadbać o swoją rodzinę. Kolejny bardzo ciekawy przykład. Ten klient mówi: wykorzystam zaległy urlop. Nie byłem na wczasach z rodziną 3 lub nawet 4 lata, bo dostałem awans, na który pracowałem przez większość swojej kariery. To mnie całkowicie pochłonęło. Wiem, że ucierpiała na tym moja rodzina i to nawet bardzo. Jednak obecna sytuacja uświadomiła mi, że życie jest naprawdę kruche i że nawet wymarzona praca to nie wszystko. Jeżeli będzie wszystko dobrze, to z całą pewnością i bez żadnych oporów pojadę na urlop z rodziną. Widzimy więc, że ta sytuacja skłoniła tego mojego klienta do pewnej refleksji, do pewnego przewartościowania, że tak poważnie traktował swoją pracę, że przez 3 czy 4 lata, sam już nawet nie wie, nie był na urlopie z rodziną. Tutaj w tych naszych rozmowach wyszło wyraźnie, że te relacje rodzinne są na pewnym problematycznym poziomie. Tam jest dużo kłótni, dużo problemów rodzinnych, ale ten klient nie zdawał sobie sprawy aż do tej sytuacji, kiedy uświadomił sobie, życie jest kruche, nie tylko praca się liczy, trzeba zadbać też o tą bliską relację i to mu dało mocno do myślenia i dopiero kiedy zastanowił się nad tym, że jak miałby pewność, że wszystko będzie dobrze, to chciałby jednak trochę przesunąć ten ciężar z tej pracy, w którą tak mocno się zaangażował, żeby też w tą rodzinę się mocniej zaangażować, żeby po prostu odzyskać te relacje, które w pewien sposób już stracił. Kolejny przykład innej osoby. Niewiele się dla mnie zmieni, ponieważ już w tym momencie odcięłam się od wszelkich wiadomości. Nie mam wpływu na sytuację, a więc nie ma sensu się tym wszystkim nakręcać. Już nakręcałam się na samym początku pandemii i to nauczyło mnie, że z moim zdrowiem taki stres nie ma absolutnie sensu, bo bardzo mocno odchorowałam ten stres. Obiecałam sobie, że nigdy więcej nie popadnę w taką panikę, ponieważ bardzo trudno było mi się podnieść po tym, jak poczułam tą absolutną bezradność. Widzimy więc sytuację osoby, która zdaje sobie sprawę, że nie ma wpływu na sytuację, natomiast wie i przerabiała to już wcześniej, podczas początku pandemii, że tak się nakręcała, że bardzo mocno wpłynęło to zarówno na jej psychiczne, jak i fizyczne zdrowie. Tam w tej sytuacji ten stres bardzo mocno na nią zadziałał, więc teraz ustawiła sobie taki bufor bezpieczeństwa, że po prostu musi się odciąć od tych informacji, bo nie jest w stanie jeszcze raz tego wszystkiego przerabiać, bo już doświadczyła tego poczucia bezradności, tej całkowitej beznadziei właśnie wtedy, kiedy była pandemia, kiedy zaczęła się pandemia.
Teraz nie chce tego przerabiać, ponieważ wie, że psychicznie będzie jej się bardzo ciężko ponownie z tego podnieść. I ostatni przykład ostatniego klienta. Jestem bardziej niż pewny, że jeżeli sytuacja będzie spokojna, to na 100% zmienię swoją pracę. Do tej pory myślałem, że lepiej się przemęczyć, ale dobrze zarabiać, niż zarabiać mniej, ale w bardziej satysfakcjonujących warunkach. Obecna sytuacja pokazała mi jednak, że to nie ma absolutnie sensu. Jeżeli pojawia się jakiś dodatkowy stres, to nie mogę wytrzymać psychicznie już w tej pracy i w każdej, ale to w każdej minucie powtarzam sobie, że tak bardzo tego nienawidzę. Muszę to zmienić i teraz o tym wiem. A więc widzimy sytuację osoby, która gdzieś zapędziła się w kozi róg. Ma pracę, która jest dobrze płatną pracą, natomiast jest to praca, z której nie czerpie ta osoba satysfakcji. I póki wszystko było w porządku, no to jakoś ta osoba sobie radziła. Natomiast kiedy dochodzą zewnętrzne stresy, ta osoba ciągle w każdej minucie sobie powtarza, że nienawidzi tej pracy. I dodatkowo ta osoba zdała sobie sprawę, że długo tego nie wytrzyma. Tej ciągłej presji tego, że codziennie chodzi do pracy, której tak naprawdę nienawidzi. Można więc powiedzieć, że te odpowiedzi moich klientów można do takich dwóch grup zaliczyć. Pierwsza grupa to jest taka, że jeżeli wojny naprawdę nie będzie, to w końcu ja coś zacznę robić albo coś przestanę robić. Czyli obecnie robię coś, co sprawia, że jeżeli byłaby informacja, że tej wojny naprawdę na 100% u nas nie będzie, to będę zachowywać się, myśleć w inny sposób. Druga kategoria, druga grupa osób, zdecydowanie w mniejszości, to jest ta grupa, która mówi, jeżeli wojny nie będzie, to ja będę robić dokładnie to, co robię, myśleć tak jak robię, tak jak myślę, będę pomagać tak jak pomagam, pracować tak jak pracuję. Niestety proporcje tych grup, tych, które chciałyby coś zmienić i są pewne, że coś zmienią w momencie, kiedy naprawdę miały pewność, że wojny nie będzie, no to jest jednak zdecydowana. Zdecydowanie więcej osób skupia się na tu i teraz, zupełnie nie myśląc o tym, co będzie w przyszłości. I to niestety odbije się na nas bardzo mocno, ponieważ wielu z nas podejmuje obecnie takie decyzje, które w przyszłości dadzą o sobie znać i będziemy musieli wziąć odpowiedzialność za te wszystkie nasze obecne decyzje. I dlatego tak ważne jest to zadać sobie dzisiaj to pytanie. Dzisiaj sobie, innym osobom z bliskiego otoczenia. I jak rozmawiałem z moimi klientami, to większość z nich opracowywała sobie pomysły na to, co zrobią w sytuacji, kiedy w Polsce będzie gorzej. Czyli opracowywali taki najbardziej czarny scenariusz. I tu wiedzą, jak się zachowają, a przynajmniej wydaje im się, że wiedzą, jak się zachowają. Przygotowują różne możliwości, przygotowują się do tego. Natomiast żaden praktycznie klient nie powiedział mi o tym, że Przygotowuje sobie scenariusz i myśli o tym, co by było, jeżeli naprawdę wojny by nie było u nas, wszystko by było dobrze, jak ja mam dalej żyć? Jak mam żyć w momencie, kiedy ja stale się teraz kłócę z rodziną, bo jest wielki stres? Jak wyjść z tego nawykowego przeglądania informacji, które mnie tak przyciągają i ja nie mam koncentracji, żeby skupić się na pracy? Jak w ogóle układać sobie życie zawodowe w momencie, kiedy teraz wszyscy skupieni są na pomocy i trochę ta sfera zawodowa u nas cierpi? Jak ogólnie się w tym odnaleźć? I warto zadać sobie pytanie, dlatego jeszcze raz je przytoczę. Co by się zmieniło w Twoim życiu, w Twoim zachowaniu, w Twoim sposobie myślenia, jeżeli już dziś z całkowitą pewnością wiedziałbyś lub wiedziałabyś, że w Polsce wojny nie będzie? Załóżmy, że masz 100% pewność, że wojny nie będzie. Co zrobisz w związku z tym? I to jest ważne pytanie. Ważne pytanie dla osób, które pomagają teraz, bo mogą zobaczyć, ile czasu będą mogły pomagać z taką intensywnością. Może warto by było rozłożyć te siły. Teraz jest dużo pomocy i to jest bardzo ważne. Natomiast pamiętajmy o tym, że będziemy musieli pomagać i fajnie, żebyśmy chcieli pomagać jeszcze przez dłuższy okres czasu. Oszczędzajmy więc te swoje siły i nawet jeżeli teraz nie możemy pomagać, nie czujmy się z tego powodu źle, tylko załóżmy sobie, że dla nas możliwość pomocy będzie w innym czasie, kiedy po prostu te osoby, które pomagają teraz, będą musiały trochę odpocząć. Zdajmy sobie sprawę, że to jest raczej maraton, a nie sprint, że ta pomoc będzie potrzebna przez dłuższy czas. Zdajmy sobie też sprawę z tego, jak obecnie wyglądają nasze relacje, jak ta napięta sytuacja wpłynie na nasze rodziny, na nasze dzieci. Zdajmy sobie sprawę z tego, jakie decyzje podejmujemy i czy te decyzje są dobre, ponieważ spodziewamy się czarnego scenariusza, natomiast te decyzje są zupełnie nietrafione, jeżeli wszystko będzie dobrze. Zastanówmy się nad tym, pochylmy się nad tym pytaniem, rozmawiajmy z bliskimi osobami, bo to jest coś, co całkowicie wywraca nasz sposób myślenia, ale to jest też coś, co wyciąga nas z tego poczucia bezradności, z tej beznadziei, no bo ile czasu możemy skupiać się na tym, na co nie mamy wpływu. Skupmy się na tym, na co mamy wpływ, a mamy wpływ na to, co się pojawia w naszej głowie i co my zrobimy z tymi myślami, jakie decyzje podejmiemy i jak my będziemy teraz żyć. Pamiętajcie, że nie skupiamy się tylko na chwili obecnej, ale też na naszej przyszłości i na przyszłości naszych bliskich. Dlatego zadaję Wam to pytanie i zachęcam do udzielania na nie odpowiedzi.